Koncepcja Wielkiej Ukrainy została zamknięta. Czy na zawsze? Nie wiem. Przecież nikt tego nie wie, czy na zawsze. Na pewno w czasie, który jest dla nas istotny. I ten czas zarazem potwierdza naszą hipotezę, że największym przegranym w sensie takim szeroko pojętym, wiadomo, że ten, kto przegrał, to przegrał, prawda? Ten państwo, które przegrywa wojnę i dzieli się, oddaje swoje części swojego terytorium, przegrywa. Ale takim wielkim przegranym to jest właśnie Unia Europejska. Ona została wyeliminowana z tej gry. Zresztą teraz widzimy ten lament publiczny, co się dzieje, prawda? Dlaczego zostaliśmy pominięci? Bo przyłączyła się Unia do wojny przegranej po stronie przegranego, nie biorąc pod uwagę, że Stany Zjednoczone mogą chcieć, chcieć rozwiązać ten konflikt w porozumieniu z Rosją, tak jak nieraz konflikty rozwiązywano w tymże duecie, dopraszając na przykład czasami pana Churchilla, prawda, który tam trzecim był dla zachowania pozorów, a jeszcze przypomnę, że pod koniec drugiej wojny światowej doproszono nawet Francuzów, prawda, których wyzwoliły wojska angloamerykańskie, natomiast doproszono jako takiego formalnego, nawet Francuzi mieli strefę okupacyjną w Niemczech, prawda, i nawet były, jakby uznano, nominowano ich do rangi takiego regionalnego mocarstwa.